Na pewno ciężki mecz przed nami, bo, bo do tej pory Bełchatów pokazał, że, że gra skutecznie przede wszystkim w obronie. Ostatni mecz też, też i jedna bramka pozwoliła na to, żeby zdobyć trzy, trzy punkty. Są na pewno tym faktem podbudowani. Przyjeżdżają tutaj w dobrych nastrojach. Wiemy, jaka sytuacja jest w tabeli, wiemy, co te trzy punkty mogą dać jednej czy drugiej drużynie, dlatego, dlatego wszystko musimy zrobić, żeby trzy punkty zostały w Kielcach. W bardzo dobrych nastrojach przygotowujemy się do, do, do spotkania, bo już zapomnieliśmy o Bełchatowie, Bełchatowie, przepraszam, Podbeskidziu, gdzie, gdzie nie udało nam się wygrać, ale, ale święta też nas trochę nastroiły, przemyśleliśmy pewne, pewne rzeczy i przede wszystkim mamy w kim wybierać, bo praktycznie poza, poza Krzyśkiem Kierczem wszyscy są do dyspozycji i, i ten mecz sobie już układamy teoretycznie, a trzeba to wszystko zrealizować i ten plan zamienić na, na działanie na, na boisku i o tyle skutecznie trzeba zagrać, żeby przede wszystkim wygrać, bo to jest na, nasz nadrzędny cel. Wnioski: na pewno grał tam Wacławczyk, który, który nie będzie grał z nami. Już się to troszeczkę u nich zmienia. Wszedł Nowak, który dał bardzo dobrą zmianę i, i przyczynił się do tej bramki, bo to na nim właśnie był faul i, i Śląsk stracił bramkarza. I na pewno, na pewno ciężko będzie, bo nikt nie mówi, że będzie łatwo, ale musimy to rozwiązać na swoją korzyść, a, a jak wystąpią, to też jest zagadka dla nas, bo, bo, bo właśnie nieobecność Wacławczyka powoduje pewne, pewne roszady. Dobra zmiana Nowaka, który przyczynił się do bramki, też daje do myślenia, czy, czy zagra, czy nie zagra, dlatego w większym stopniu skupiamy się na swojej grze i na swoim planie niż na grze przeciwnika, bo, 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 bo tutaj jakieś niespodzianki mogą u nas właśnie być ze strony przeciwnika i dlatego musimy być mocni sami, sami w sobie, żeby, żeby to rozstrzygnąć po swojemu. Inny styl gry ma Bełchatów. Podbeskidzie więcej grało w powietrzu, więcej jest dośrodkowania, Bełchatów gra więcej po ziemi i dlatego też taktyka powinna być inna niż, niż w poprzednim spotkaniu. Jest powiedzenie, że szczęście sprzyja lepszym i mieli szczęście Bełchatowianie i to bardzo duże w niektórych spotkaniach i, i te punkty zdobywali. No, jest pewna granica czy pewien kres pe, pewnym, pewnym pasom i my już przełamywaliśmy takie pasy, bo i Kuciak tu przyjechał, który miał osiemset chyba ileś minut i, i strzeliliśmy mu bramkę i, i były takie też inne przykłady i teraz staniemy na wysokości zadania. Mam nadzieję, że, że odczarujemy bramkę Bełcha, Bełchatowian, bo, bo pięć e, kolejek bez straty bramki naprawdę bardzo dobry wyczyn, no ale tu w Kielcach musimy, musimy dać siebie jak najwięcej.
Na pewno trzeba to docenić, bo to jest duży wyczyn, żeby w pięciu spotkaniach nie, nie stracić bramki, tym bardziej, że grali z mocnymi drużynami.
Tak, tak, a więc, a więc na pewno, na pewno całym zespołem bronili, to mieli też dużo szczęścia, bo też analizowaliśmy ich spotkania i, i widzieliśmy, że czasami strzały, które tak naprawdę powinny być w sieci, gdzieś lądowały na poprzeczkach, świetnie bronił bramkarz, czasami z dużym fartem, no ale tak jest w piłce. My, my patrzymy na siebie i musimy po prostu tą ich dobrą passę przełamać i, i tutaj zdecydowanie e, zagrać ofensywnie i wygrać to spotkanie. Nie, nie, nie kojarzę, żebym, żebym miał jakąś tam w głowie rundę czy tam sezon, ile, ile tych asyst miałem. Natomiast dla mnie każde spotkanie jest najważniejsze. Ja wychodzę po to, żeby, żeby dać siebie wszystko, pomóc drużynie w osiągnięciu najlepszego rezultatu, a to, że się udaje gdzieś tam tą piłkę skierować w pole karne i zazwyczaj Maciek to kończy, <laughs> no to, no to z tego się trzeba cieszyć.
Zobaczymy, Wuko powoli wraca. Wszystko jest możliwe, można być, że zagra, <laughs> bo to dla nas bardzo ważny zawodnik. Jeżeli wróci, to, to będzie dla nas taki pozytywny zastrzyk na kolejne spotkanie. No, ciężko powiedzieć, myślę, że nieźle prezentuję się na wiosnę i ten, obok tego poprzedniego meczu. No, myślę, że w niedzielę zagram jeszcze lepiej i, i że trzy punkty zostaną w Kielcach.
Powiem szczerze, że nie interesuje mnie, jak to sędziuje. My musimy wyjść na boisko, grać tak jak zawsze gramy, agresywnie i, i jeżeli będzie, będą jakieś stykowe sytuacje, to mam nadzieję, że nie będzie się mylił. Znaczy zazwyczaj tak jest, jak idzie e, jakiejś drużynie, no to zawsze jest chwalona, tak? Jeżeli przyjdzie moment jakiś słabszy i, i wyjdzie e, jakiś niekorzystny wynik, tak jak było w meczu z Ukrainą, no to gdzieś się szuka tych, tych błędów i przyczyn. I, i tak właśnie było w tym spotkaniu. Ale to akurat była prawda, że, że troszkę agresywności zabrakło w tym spotkaniu. Jednak okazuje się, że porównanie nagle Korony, gdzie, gdzie my to zdrowie zostawiamy i gramy agresywnie, gdzieś tam ktoś ma w głowie, a więc też to docenia, bo powiem tyle, że ja już trochę lat w piłkę gram, byłem w paru drużynach i jednak tutaj to zaangażowanie i ta wiara przed meczem jest dosyć duża. My wchodzimy na boisko po to, żeby, żeby zostawić zdrowie i, i dać siebie maksa. Czasami wiadomo, braknie różnych aspektów, tak, czasami za bardzo, za bardzo może chcemy, ale, ale nigdy nam nie można odmówić zaangażowania.